Witajcie w pierwszym odcinku i sezonie nazwanym Gang Debilów. Powiedz coś.
Siemaneczko.
<laughs>
Pozdrawiam.
Zaczęliśmy już robić tutaj rzeczy, gdy nie robiliśmy odcinku, bo komuś się nie chciało chyba.
Cicho bądź.
<laughs>
Nikt cię nie pytał o zdanie.
Okej. No to po prostu będzie Minecraft, Minecraft, Minecraft. I to będzie na Oliwii kanale. Ja jestem nebgaming.pl, to jest Krufelka. O, i zacięło ją w powietrzu.
Kuźwa!
<laughs>
<laughs> Mi laguje grę w pewnym momencie. A ten poszedł spać. Aha! No i pozdrawiam.
Okej.
Julek, co ty odwalasz? Możesz spać w nocy. Aha! Jeszcze powiem, że jest dzień. No oczywiście, musiał zrobić dzień. Zajebiście.
Elo.
3, 2, 0. Idziesz ze mną na wyprawę?
Okej.
Ja mam żarcie? Mam żarcie.
Jaką wybiorę?
Dobra, w sumie po drodze się znajdzie jakieś żarcie.
Mam dużo.
Mnie... Bo ty...
Masz rybę.
Jula, nie wypadł. Chwila, musi mi się odlagować, bo w pewnym momencie mi laguje grę. Czemu ty... No nie komentuję.
On jest goły.
Chyba...
<laughs>
Dobra. <laughs> Bez takich sytuacji, proszę cię.
On jest goły.
Nie jest! To jest lód! On jest lodem!
On jest goły.
A ja jestem...
Ja nie jestem lodem, jestem krowoświnią.
On jest goły z Leanu.
Nie!
<laughs>
Julka, zamknij się, proszę cię!
On jest goły.
Julka, a może byś sama poszła na Minecraft na Xboxie, nie będę kucać? Nie. Zjem twoją rybę.
Spoko.
Była rybna. Lis.
Lis.
Wpiernicza. Wpiernicza przed Jackiem.
No wiem, bo wie, że chcę go zabić. Chodź tu, lisie.
Po pierwsze, ty każdego chcesz zabić.
Coś.
Jacek!
Napisz coś do mnie.
Co?
Proszę.
Nie, Kasper zdech. Chciałam coś powiedzieć, ale zapomniałam co.
Co chciałaś? Łódka.
Ciekawe... Nie, nie ma wódki.
<laughs> Powiedziałem łódka, nie wódka.
<laughs> Daj wódkę! <laughs> Tak. Kurwa, laguje mi grę.
Nie ma. <laughs> Nie ma. Nie no, wlazła.
Cześć, jestem Krufelka Olia.
Demonika. Pozdrawiam, nazywam się Krufelka Podłoga Olia. Ale nie powiem, jak się to pisze.
Oliwia to lamus.
Też.
Nie, bo ty.
Nie, bo ty.
Nie, bo ty.
Wiesz.
Nie, bo ty.
Nie, bo ty. Pod swoimi nogami. I znalazłem żelazo. Żelazo. Nic, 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 nic. Dirt, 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 nic, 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 nic.
A ty...
A few minutes later.
Nic, nic. O Jezu Chryste!
Kurwa, nie. <laughs> Żyjesz tam?
Tak.
Co znalazłeś?
Creepera.
Słyszałam, jak wybuch. Wcale miałam
Znalazłem opuszczoną kopalnię.
O ja. Uuu! A ja znalazłam fajną osobę, wiesz? A nawet dwie. Mam dwóch kolegów. Dla was super wypadł. Najgorzej, jakby ona miała Minecrafta.
No nie! O zobacz, tu się utopiłem prawie.
Gdzie?
O. Tutaj coś jest.
Hej.
O nie, tam jest utopiony zombie.
O ja pierdolę. Ej, pomocy! Ginę! Jacek! Kuźwa, ginę! Ja ginę! Coś mnie bije, kuźwa!
No nie wchodź na te magma coś, bo to cię bije.
A zapomniałam o tym. Nie!
Na dół.
No i tak se psujesz kilo.
Aha.
On wie, że mi laguje grę.
Wiesz co, po prostu masz. Ciesz się.
<laughs> Wcale tego nie słyszałam.
Po prostu usunę to. O, ogórek znalazłem. Elo, zobacz. Ogórek.
Pozdrawiam moje...
Oliwia, wreszcie znaleźliśmy nowy biom.
Jaki? Ale ładny.
Normalny.
Oliwia, znaleźliśmy nowy biom! Jaki? Normalny.
Nie.
Na pewno nie zabijam swoich braci. Jezu, jakie lagi, wracaj tu.
Zofia zepsuta.
Mnie ogólnie laguje, w takim razie w tym momencie jest.
Czekaj, wyłączę shadery. Bo mam tylko lagi przez nie.
Siema, stary, co tam ciebie? Wypierdalaj stąd. Ty, a ja może ja wiem przez to, przez co mi laguje ustawienia.
Aha.